Witam Strzelce, to jest dla Was czytanie na kwiecień 2019. Mamy nową talię i mam oczywiście kilka talii, ale to jest w ogóle bardzo, bardzo wiosenna i pomyślałam sobie, że właśnie zrobimy czytanie. To jest nowa talia, jest bardzo obrazkowa i trochę taka kontrowersyjna, ale jak na razie bardzo ją lubię, także zobaczymy. Zobaczmy, co się dzieje. <clears throat> Jest troszeczkę miks energii, trochę jest zmaganie się z czymś i czuć taką trochę tęsknotę za wyrwaniem się do jakiejś przygody. Zacznijmy w ogóle po kolei, tak? Jak Ty widzisz świat i jak w ogóle wygląda sytuacja. Sytuacja, mamy trójkę pucharów i to jest fajna karta, która mówi, że jest świętowanie, że, prawda, tu się spotkały psiapsiółki i sobie plotkują. Jest wesoło i co też fajnie właśnie ta karta też pokazuje, każda z nich jest inna i nie ma to kompletnie tutaj znaczenia. <clears throat> Właśnie kolor skóry i jakby one są wszystkie inne, a się dogadują. Jest fajne taki właśnie poczucie, że rozumiemy się, jest wesoło. Są te spotkania towarzyskie. I jakby jak się czujesz w tej sytuacji? I <laughs> fajnie karty są pokazane, bo jest karta świat. I co ciekawe, w ogóle czuć taką kobiecą energię, taką kobiecą siłę właśnie tej kobiety, która jest cierpliwa, która może wychować te dzieci, która tak naprawdę tworzy cały świat. Fajnie jest to tutaj pokazane na tej karcie, bo w tej karcie świat właśnie to kobiety tkają to wszystko, bo to one są matkami, one dają życie, one wychowują swoje dzieci, więc tak naprawdę wychowują świat, jak świat ma wyglądać, tak? Głównie, oczywiście, <laughs> prawda? Ale <clears throat> ten świat cię w ogóle tutaj wzywa. I jakby mam wrażenie, <clears throat> że troszeczkę się tutaj inspirujesz jakimiś wiadomościami z zewnątrz i to, co się tutaj dzieje, co ktoś do ciebie przynosi jakieś wiadomości, to cię inspiruje do tego, żeby w jakiś nowy etap wejść. Bo jak się czujesz w ogóle w całej tej sytuacji? No mamy kartę świat, która mówi o jednak zakończeniu jakiegoś cyklu, o jakimś ukoronowaniu i wiąże się to też z jakimś, myślę, poświęceniem na to, aby to uwieńczyć ten projekt, prawda? Może nie zawsze było łatwo, ale jest ta nagroda. To zakończenie i ten sukces jednak, że coś się udało zrobić. Do tego mamy kartę, która jest tutaj no, przeciwna, ósemka mieczy. I Ta ósemka mieczy mówi o tym właśnie, tak jakby ona widzi ten świat i tak jakby jest tutaj gotowa, już stoi przy szybie, jest gotowa, żeby właśnie wyjść. I może być albo takie poczucie właśnie gotowości do tego, żeby wyjść na zewnątrz. Już jakby pierwsze kroki są poczynione, ale takie w ogóle wewnętrzne dojrzenie do sytuacji, że jakby gotowi jesteśmy na to, aby zamknąć ten etap, albo, prawda, będąc w jakiejś sytuacji, która wiąże się z ograniczeniami, wyjść do świata, żeby się rozwinąć, tak, bo to może być sytuacja w pracy, albo na przykład, no najbardziej tutaj <laughs> akurat ten tarot jest taki mocno obrazkowy, ale ta kobieta jest gotowa na to, żeby na przykład wrócić do pracy, wrócić do towarzyskiego życia, wrócić do swoich przyjaciółek, które ją tutaj namawiają i przypominają jej, jak to kiedyś było, tak? Dziecko może już, prawda, iść powiedzmy do przedszkola, tak? Ona jest gotowa na coś nowego. Więc ja myślę, że jest pewien rodzaj jakby dokończenia etapu i gotowość na to, żeby poszerzyć swoje horyzonty. I tak, są jakieś wiadomości, to mogą być jakieś ploteczki, albo może być po prostu zupełnie nowe towarzystwo, które nas inspiruje, tak? Które jakby podsyca w nas tą potrzebę właśnie ruszenia do przodu. Bo znowu to, czego ty chcesz, Strzelcu, <clears throat> mamy pazia kijów. I to jest twoja energia. Paź kijów, no jest po prostu czystą przygodą. Właśnie zboczeniem ze szlaku, zrobieniem czegoś po swojemu i odważnie. I wiąże się z nowymi rzeczami, no, odkrywaniem nowych rzeczy, śmiało i odważnie. I jakby jaka jest przyczyna właśnie tego wszystkiego? No mamy wieżę. I dlatego wydaje mi się, że dochodzą do ciebie jakieś informacje. No wieża mówi o zmianie, o destrukcji, o jakby szokującej wiadomości, tak? Zwłaszcza w tych trzech pucharach tutaj, kiedy dochodzą do nas jakieś informacje, jakieś ploteczki, mam wrażenie, że one są jakieś szokujące, tak? I dobrałam sobie kartę, o co z tym chodzi. Bo to jest jakby przyczyna tych spotkań większej ilości ludzi, prawda? Jakieś niepowodzenie, niekoniecznie twoje. Bo dobrałam sobie kartę i pokazała się, właśnie koło fortuny się pokazało. Ono jest odwrócone, co mówi o tym, że albo kogoś spotkał jakiś pech i to jest po prostu temat numer jeden w tym momencie, zwłaszcza mając tą kartę świat, albo po prostu jakiś etap musiał się zakończyć, żebyśmy mogli jakby wypchnąć się do przodu, troszkę dalej, tak? To niekoniecznie może być jakby twoja sytuacja, albo No bo cała sytuacja jest jakby radosna, tak? Więc nie do końca czuję tak, jakby ona dotyczyła ciebie, tak? Oczywiście tutaj jakby ma na ciebie wpływ, ale może to być po prostu coś z zewnątrz. W przeszłości mamy tą piątkę pentakli. I piątka pentakli tutaj właśnie znowu kojarzy się z jakimś poświęceniem. Różnicą pomiędzy tymi, którzy mają dużo, a tymi, którzy mają mało i właśnie po której jesteśmy tej stronie i tej różnicy tych światów. Ja mam wrażenie, że właśnie jakby ta chwila obecna, te trzy przyjaciółki symboliczne, prawda, pokazują Ci tu zupełnie inne spojrzenie na to, co się może dziać w Twoim życiu. Bo jest takie poczucie, że pewien etap już został dokończony i już jakby nie chcemy dalej tego pogłębiać, tak? I czujemy ciasnotę tego naszego świata i potrzeba jest tej ekspansji, jakby rozwinięcia się, wyjścia gdzieś na zewnątrz. I to właśnie może być zainspirowane taką jak albo przyjacielskimi spotkaniami, albo w ogóle to mogą być również te trójka pucharów mówi też o randkowaniu, o właśnie jakichś wesołych sytuacjach towarzyskich, tak? Których przyczyną jest jakaś szokująca informacja, bądź zawalenie się jakiejś utartej struktury, tak? Na pewno jest ta potrzeba właśnie wyjścia ku czemuś nowemu, zboczenia z drogi, z jakiejś utartej trasy, zrobienia czegoś zupełnie jakby inaczej. <clears throat> I teraz tak, czego będziesz doświadczać? Albo może jeszcze pomówmy, jakby jakie jest wyzwanie tej sytuacji. No i pokazał się rydwan i król kijów, tak? Oczywiście ten król kijów tu może reprezentować, zwykle jest to znak lwa, ale może reprezentować również, no to jest też Twoja energia, strzelce, bo jest to ognista energia. Natomiast ja myślę, że obydwie te karty mówią o dynamice i o pokonywaniu jakby niepowodzeń, jakichś niewygód, balansowaniu, ale poruszaniu się cały, cały czas do przodu, tak? Tak jakby temu mężczyźnie nie przeszkadza, prawda, biegać, mimo tego, że jest niewidomy, prawda? On ma tą siłę woli, która no, jest właśnie w buławach, tak? Czyli w kijach, tak? Ta siła woli, która nas pcha do robienia rzeczy, tak? I on też może odnosić sukcesy, nie przeszkadza mu to. Tak samo właśnie rydwan pokazuje, że umiemy balansować, pokonywać, prawda, różne zakręty życiowe, a mimo tego idziemy do przodu. I to może być tutaj wyzwaniem, bo może wcale nie być tak łatwo.
Jakby się okazywało. Ale chęć i odwaga jest. I teraz tak, czego będziesz doświadczać, w jakiej w ogóle sytuacji, jakby co się dzieje na zewnątrz. No i obydwie te karty pokazują, właśnie mamy tego króla, rycerza pucharów i czwórkę pucharów. I czwórka pucharów właśnie zwykle pokazuje jakąś szansę, która jest nam przedstawiona, ale której nie zdajemy sobie sprawy, ponieważ jesteśmy pogrążeni jakby w zadumie na temat danej sytuacji i jakby pochłaniają nas myśli o tym, czego nie mamy albo czego byśmy chcieli, ale tak naprawdę nie widzimy, że coś, prawda, świat wyciąga na nas rękę i chce nam coś zaoferować. I jakby obydwie te karty to pokazują, tak? Ten rycerz pucharów właśnie, ta kobieta przychodzi zamyślona i spotyka właśnie tego rycerza. I czy ona się zainteresuje, czy podchwyci jakby ten kontakt, tak? Zależy od niej. Tak jakby i w tej karcie, i w tej jest wyciągnięta do ciebie ręka właśnie, strzelcu. Tak? Możesz właśnie, potrzebujesz jakby tego, żeby cię ktoś tutaj wyciągnął, bo świat cię woła, woła cię ta zmiana, tak? Już coś tutaj się wali, coś, co zostało jakby skonstruowane, jest jakaś konstrukcja, która no, nie miała racji bytu, aby dalej kontynuować. No, jest jakiś ruch właśnie taki emocjonalny, czy jakichś spotkań towarzyskich, no już ta chęć nowego również się pojawia. No i właśnie, rozejrzyj się, bo ktoś tutaj wyciąga do ciebie rękę i oczywiście rycerz pucharów może mówić o jakimś flircie, o jakiejś nowej osobie, która ci się spodoba, tak? Która może być właśnie z tego kręgu. Jeżeli randkujesz, no to możesz spotkać kogoś, kto jest bardzo romantyczny i ktoś, kto może właśnie ten błysk w oku mieć. I to będzie ktoś, kto będzie chciał cię wyciągnąć z tego marazmu, trochę pocieszyć, tak? Tak jakby wyciągnąć z tego ala więzienia, tak jakby. Może pokazać ci jakąś inną drogę. Tego, czego nie widzisz, to jest ta ósemka pucharów. Ja myślę, że ty po prostu nie widzisz, że możesz jakby, no te ósemki się tutaj wiążą, tak? Natomiast ósemka pucharów mówi o pozostawieniu jakiegoś brudu, który ktoś nie chciał posprzątać, tak? Świetnie tutaj to wygląda. Odwraca się kobieta od tych właśnie garnków niepozmywanych, tak? Ona nie musi tego robić sama. I znowu to są obowiązki, to są jakieś właśnie rzeczy, które no, sprawiają, że czujesz się jak po prostu w więzieniu. Tak? Myślę, że nie widzisz, no albo chodzi o kogoś i ktoś się tutaj wykręca, ale ja myślę, że to jednak chodzi o ciebie, że nie widzisz, że tak jakby nie musisz tego robić, nie musisz budować czegoś, czego, prawda, co, czy angażować się, budować czegoś za kogoś, tak, albo jakby wkładać w coś, co nie daje jakichś tam owoców, <clears throat> bo koniec z końcem myślę, że nabierasz w ogóle siły w tej sytuacji całej, tak, ponieważ mamy tą dwójkę mieczy, ale dwójkę mieczy mówi o tym, że nie decydujesz jakby tutaj. Jest pewne odepchnięcie jakby tej sytuacji, ale ono daje ci poczucie jakby spokój ducha. Na pewno jest to fajniejsza karta niż to jakby co pokazuje chwilę obecną, tak? Czyli taki marazm, nie wiem co robić, nie cieszy mnie to co mam, ale nie wiem w ogóle co bym chciał, prawda? Takie trochę <laughs> nastolatkowe dylematy, co dalej i w ogóle, i czego ja w ogóle chcę. Na pewno ktoś się tutaj pojawia, kto chce ci jakoś pomóc rozwiązać problemy. Ale ja myślę, że ty się trochę wycofasz na koniec tego wszystkiego. Po prostu nie będziesz, tak <laughs> fajnie to jest pokazane, bo i tu, i tu widać po prostu takie domowe problemy, sprzątanie, zmywanie i tutaj tak samo, prawda? Ludzie się kłócą, a my nie chcemy mieć z tym nic wspólnego. I taki krok w tył, wycofanie się, myślę tutaj zdrowe, właśnie dlatego, że jakby wyjaśniającą kartą mamy kartę siły. I siła mówi właśnie o tym, że pokonujemy te przeciwieństwa i jedziemy tym slalomem przez życie, omijamy jakieś właśnie dołki i górki. Ja myślę, że nabierasz tutaj siły i jakiegoś rodzaju wytrwałości. I ty się, mam wrażenie, wycofasz, jakby być może po prostu z bałaganu, który ktoś nie chce sam posprzątać, tak? I to będzie takie zdrowe wycofanie. Niech sobie, prawda, ci sprzątają, którzy właśnie sobie tutaj nabałaganili. Pod wszystkim mamy dziewiątkę kijów. I dziewiątka kijów w ogóle w tej talii właśnie wygląda jak no człowiek, który jest poobijany, tak, nie jedną bitwę stoczył i na pewno jest wzmocniony, tak, on na pewno tutaj, o, jeszcze mam tu właśnie siódemkę kijów. Jego to wzmocni tutaj, będzie jakieś tam wzmocnienie charakteru, ja myślę. Ale Ale sęk w tym, że będzie jakieś takie zrozumienie, że ty nie musisz tutaj rozwiązywać czyichś problemów, tak? I jakby wycofując się, jakby dajesz sobie też do przestrzeń jakby do właśnie nabrania siły, ponieważ jest ta siła, tak? I mamy tą siłę i jakby jest pozostawienie jakiejś decyzji do przemyślenia, bo dwójka mieczy jest decyzją, ale też nie mieszanie się niepotrzebnie w jakieś sprawy. Myślę, że to wszystko, Strzelce. Pozdrawiam serdecznie, widzimy się w przyszłym miesiącu.